5, 4, 3, 2, 1. Ogień. 80 prawy 3 przechodzi w lewy 3, tul na szczyt. Lewy 3, tul na szczyt. 50, prawy 4, prawy 4, 50, prawy otwarty, prawy 5 otwarty. 250, mocno hamuj, szykana od prawej. 80, lewy 3 otwarty. Lewy 3 otwarty, 200, prawy 4 torem. Prawy 4 torem, 80, lewy 4 zduś. 80, prawy 5, schamuj, lewy 4 odważnie, lewy 4 odważnie, 200, 200 mocno hamuj, szykana od prawej. Przechodzi w prawy 4 z drogi, lewy 3, przechodzi w prawy 4, na lewy 2, prawy 2, przechodzi prawy 2 do lewy 3, lewy 3, podwójny prawy 3, 80, 80, prawy, lewy 5, prawy, lewy 5, 100, schamuj, lewy, prawy 5, 80, prawy 4, mocno hamuj, lewy 2, przechodzi, lewy 2 przechodzi w 5, prawy 5, wypuść do lewej, prawy 5, 50, prawy 4, zacisk do 3, przechodzi w lewy 2, zawróć. Lewy 3 długi, bardzo długi, 50 na bandę, mocno hamuj, lewy 3 za oponę, lewy 3 za oponę, lewy prawy lewy prawy 4 za bandę, 250, mocno hamuj, szykana prawo. 80 na lewo, prawy 2 nawrót. 100 do mety lotnej. Uff. O.